Witam Was na kolejnym nagraniu. Dzisiaj będzie to takie sprostowanie i uogólnienie tego, co dokładnie znajduje się w mojej diecie. Pokażę Wam tutaj poszczególne produkty, które na co dzień spożywam, które są jakby stałym elementem mojej diety. Nie każdy musiał śledzić dzień jedzenia, nie każdy też widział wszystkie produkty, których używam na co dzień, ponieważ nie wszystkie produkty były tam zawarte w opisie tego dnia. Także tutaj sobie to podzieliłem. Chciałem, żeby było to zawarte wszystko jakby na nagraniu, ale no nie udało mi się uchwycić i stołu, i mnie, także musicie mi wybaczyć, ale wygląda to, jak wygląda. Będę Wam po prostu po kolei pokazywał, jak te produkty się prezentują i co dokładnie sobie jem. Może też to będzie bardziej ciekawe dla osób, które mieszkają w Wielkiej Brytanii, mogą sobie kupić część z nich, bo nie wszystkie, z tego co wiem, są dostępne w Polsce, a niektóre faktycznie sporo ułatwiają. I może zacznijmy sobie od produktów białkowych. Ja generalnie jestem zwolennikiem mięsa, bazuję głównie na mięsie. Wiem, że część osób preferuje dobijanie, powiedzmy w cudzysłowie, źródeł białka jakimiś puddingami proteinowymi, skyrami smakowymi czy innymi tego typu produktami białkowymi, które są pochodzenia zwierzęcego, natomiast nie spełniają jakby takiej samej funkcji, moim zdaniem przynajmniej, jak mięso, ponieważ aminogram się jednak różni. I też moim zdaniem oczywiście, nie mówię, że tak jest, ale moim zdaniem nie bez powodu powiedzmy kulturyści nie korzystają z tego typu produktów, jak jakieś właśnie batony proteinowe, jak jakieś puddingi, czy tego typu różne budynie i inne produkty, które mają w nazwie właśnie dodatek z wyższą zawartością białka, a bazują głównie na mięsie właśnie. Wydaje mi się, że jakiś w tym powód jest i powodem na pewno jest moim zdaniem aminogram właśnie tychże produktów. Także zaczynając po kolei, No nikogo nie zaskoczę. Piersi z kurczaka. Czasami kupuję z indyka, ale generalnie wolę piersi z kurczaka. Owszem, na pewno lepszym wyborem byłoby zakupienie ich gdzieś tam lokalnie u rzeźnika, aniżeli kupno z supermarketu, gdzie, jak pewnie domyślacie się, to mięso jest naładowane wodą. Aczkolwiek i tak ja tutaj kupuję w Tesco. Porównując na przykład do innego marketu, Aldi, jak sobie sprawdziłem, ile powiedzmy z kilograma mięsa zostaje mi po przygotowaniu, po przyrządzeniu, no to z tego mięsa z Tesco zostaje mi dużo więcej finalnie jakby samego produktu, aniżeli gdy kupowałem je w Aldi, więc wydaje mi się, że w Aldi tej wody czy jakichś innych płynów jest znacznie więcej, aniżeli tutaj w tym mięsie z Tesco, ale mogę się mylić. Takie jest moje spostrzeżenie po prostu. Tutaj też kurczak, aczkolwiek jego możecie sobie również kupić w Tesco. I o tyle jest fajnie, że to jest już gotowy produkt. Także dla osób, które mają powiedzmy naprawdę mało czasu, które gdzieś są na wyjazdach, kupujecie sobie kurczaka, jakieś źródło węglowodanów i już macie posiłek, tak. Ja sobie korzystam z tego czasami tylko i wyłącznie wtedy, jakby po prostu nie mam przygotowanego kurczaka na bieżąco, a muszę w danym momencie już zjeść posiłek, bo nie przygotowałem się. Zawsze gdzieś tam leży ten kurczak w lodówce i w ten sposób sobie gdzieś tam uzupełniam te białko, jeżeli mi brakuje. Kolejno parówki z kurczaka. Bardzo dobry skład, pokazywałem ostatnio na filmie. Możecie sobie zerknąć. Powinno być widać. Wiadomo, ten skład nie jest idealny, no bo jednak tutaj kurczak stanowi 75%. Jest tutaj sporo dodatków, aczkolwiek nie jako stały element, tylko jako gdzieś tam uzupełnienie, jak wrzucicie sobie, nie wiem, 2-3 parówki dziennie, myślę, że nic się nie stanie, tak? I tutaj naprawdę w 100 gramach mamy 18 gramów białka, niecałe 3 gramy tłuszczu, niecałe, lekko ponad, przepraszam, 2 gramy węglowodanów, więc można powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie samo białko tak naprawdę. Nie korzystam z tego na co dzień, ale gdzieś tam jako uzupełnienie czasami myślę, że jak najbardziej się sprawdzi. Kolejno, tuńczyk w puszce, u mnie taki standard, dwie puszki tuńczyka po treningu. Co ważne, jeśli już kupujecie tego typu produkt, to radziłbym zerknąć, czy to jest tuńczyk w sosie własnym, czy w oleju, no bo jeżeli będzie w oleju, no to tego tłuszczu będzie sporo, sporo więcej. A nawet jeżeli w danym posiłku macie powiedzmy białko, węglowodany plus tłuszcze i ta ilość Wam się zgadza, to i tak lepiej kupić tego tuńczyka na wodzie i dołożyć do tego oliwę, olej lniany, cokolwiek, niż korzystać z tego oleju, który jest zawarty, bo zdecydowanie będzie on gorszej jakości. Serek wiejski u mnie 2 razy w tygodniu wyłącznie w dzień nietreningowy. Jakoś nie jestem fanem nabiału, nie przepadam. Oczywiście lubię, ale mój układ trawienny nie do końca też dobrze trawię laktozę, więc nie kombinuję za bardzo. Taki serek wiejski, no mówię, zawsze w dzień nietreningowy, czasami w dzień treningowy również, gdzieś tam do ostatniego posiłku, ale myślę, że maksymalnie 4 razy w tygodniu taki 200-gramowy serek. Brytyjskie też są, aczkolwiek te polskie bardziej mi smakują zdecydowanie. Natomiast te brytyjskie o tyle fajnie, że w ogóle nie zawierają tłuszczów. Mają zupełnie inną konsystencję, nie ma tych granulek takich i smakowo też no, różnią się, ale tam naprawdę w 100 gramach produktu nie ma w ogóle tłuszczów. Jest tylko białko, śladowej ilości węglowodanów. No i tutaj jeszcze chude mięso 5% w 100 gramach zawiera tylko 5%, przepraszam, 5 gramów tłuszczów, no i 5%. Jest to mięso ze świnki. Ja generalnie po prostu smakowo wolę to mięso od wieprzowiny, przepraszam, od wołowiny, wolę właśnie wieprzowinę, aczkolwiek to też nie jest jakby stały element u mnie. Jem może takie mięso z 2 razy w tygodniu, no jednak wiecie, to jest mięso mielone, nie wiecie, co tam zostało zmielone do końca, tak? Jest smaczne, makro się zgadza, jak to się mówi, ale wolę jednak bazować na tym kurczaku. Więc ten kurczak jest u mnie podstawą i oczywiście odżywka białkowa, o której również wspomnę. Tu nie sugerujcie się firmą, aczkolwiek z Olimpu jestem zdania, że na pewno jakością się nie zawiedziecie. Natomiast to nie jest żadna reklama czy jakiś sponsoring, cokolwiek. Po prostu mogę polecić, ale nie na zasadzie żadnej współpracy, tak? Także izolat jest u mnie stałym elementem, szczególnie gdzieś tam około treningowo i szczególnie gdzieś w momencie, gdy tych węglowodanów i tych ogólnie, gdy ta kaloryczność jest wyższa, no jednak pozwala mi zachować lepszy komfort wtedy treningowy, nie czuję się taki pełny. Aczkolwiek w momencie, gdy jestem na redukcji, staram się zminimalizować tą ilość białka właśnie z odżywki białkowej, czy to z koncentratu, czy to z izolatu. Z tego właśnie względu, o jakim wspomniałem przed chwilą, czyli szybkość jakby wchłaniania i to, że momentalnie się robimy potem głodni. Także ja akurat tutaj w okresie masowym jak najbardziej i to dość sporej ilości, nawet do 200 gramów czasami, ale w okresie redukcyjnym, w momencie, gdy zależy nam na tym, żeby się jakby nasycić danym produktem, danym posiłkiem, no nie jestem fanem, a szczególnie izolatu, który dosłownie przez nas przelatuje.
Więc tutaj taka rada ode mnie, jeżeli jesteście głodni, jeżeli jesteście gdzieś tam w okresie redukcyjnym, tego jedzenia nie jest za wiele, to zdecydowanie lepiej bazować na mięsie, na nabiale, aniżeli na odżywce. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o źródła białka. Nie korzystam z niczego więcej. Tak jak wspomniałem wcześniej, nie jestem zwolennikiem dobijania białka z jakichkolwiek takich produktów białkowych, które możecie znaleźć na półkach sklepowych, typu właśnie jakieś batony, jakieś puddingi, skyry smakowe, czy bo zwykłe naturalne skyry jak najbardziej, aczkolwiek ja też nie używam, ale nie mówię, że on jest złym wyborem. Chodziło mi bardziej o te smakowe, owocowe, czy właśnie wspomniane wcześniej batony, puddingi i tak dalej, i tak dalej. No, wiecie, zależy to od Waszych priorytetów, tak? Od Waszych celów, ambicji i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli chcecie zmaksymalizować efekty, ja bym unikał tego typu produktów, bazował na mięsie. Nie bez powodu mówi się, że mięso robi mięso, tak? Okej. Dalej, węglowodany. No ja tutaj myślę, nikogo nie zaskoczę. U mnie główną bazą to jest ryż bądź produkty z wykorzystaniem jakby ryżu z różnych źródeł. Także po kolei. Standardowo podstawa ryż sypki. Wolę taki ryż niż w torebkach, aczkolwiek tutaj w torebkach nawet ciężko znaleźć, musiałbym go w polskim sklepie kupować. Ja wolę właśnie taki, wrzucam go do ryżowaru, wychodzi naprawdę mega. Wcześniej gotowałem zawsze właśnie, jak jeszcze mieszkałem w Polsce, ten ryż po prostu w garnku, w torebkach, ale odkąd kupiłem ryżowar, no to bez porównania jakość tego ryżu jest dużo, dużo lepsza, jest on zdecydowanie smaczniejszy i mi dużo bardziej odpowiada. Także standardowy ryż, no myślę, że tutaj nie muszę się rozwodzić. Akurat ja lubię jaśminowy. Dalej. Płatki ryżowe, to akurat z polskiego sklepu, bo ciężko znaleźć w sklepach takich, w supermarketach, przynajmniej do takich, do których ja chodzę. Często nie było, więc kupuję po prostu w polskim sklepie. I tu też fajna opcja, na dość szybki posiłek, bo po prostu wsypujecie płatki ryżowe sobie do miski, zalewacie wrzątkiem, nie musicie wcale tego gotować, po prostu zalewacie wrzątkiem, czekacie, aż ostygnie, dodajecie sobie odżywkę białkową, tylko pamiętajcie, żeby zaczekać, aż ostygnie, bo jeżeli zalejecie wrzątkiem, odczekacie powiedzmy z 5 minut max i to będzie dalej gorące, wrzucicie odżywkę, to Wam się dosłownie z tego zupa zrobi, będzie bardzo rzadkie. Aczkolwiek zawsze wtedy można do mikrofalówki wrzucić, żeby pozbyć się tej wody. No ale to już nie będzie jednak to samo, przynajmniej dla mnie. Także ja na przykład o tej porze roku robię tak, że zalewam wrzątkiem i jak chcę szybciej zjeść, no to po prostu kładę to na zewnątrz. Jeżeli jest tam temperatura blisko zera, no to bardzo szybko stygnie.
Więc tak, ryż, płatki ryżowe. Tutaj jeszcze bardzo fajna opcja. Też właśnie jak ktoś nie ma czasu, gotowy ryż, który możecie sobie wrzucić do mikrofalówki. Tu jest tylko i wyłącznie ryż. Jest delikatny dodatek tłuszczu, na który też trzeba zwrócić uwagę, bo tu jednak w składzie występuje jakiś olej, który powoduje to, że przypuszczam, że te ziarenka się nie sklejają. Tu akurat nie widzę teraz składu, ale na pewno... A tak, jest. Olej słonecznikowy. 98% ryż i olej słonecznikowy. Więc tutaj akurat powiedzmy w takiej paczce macie łącznie 4 gramy tłuszczu, no to wypadałoby już to wziąć pod uwagę i to uwzględnić. Natomiast jeżeli w danym momencie chcecie zjeść posiłek, nie macie tego ryżu, jedziecie gdzieś na jakiś wyjazd, zawsze możecie sobie to wrzucić w torbę podróżną, nabrać tych paczek sporo, jeżeli powiedzmy będziecie spać w hotelu i to tylko i wyłącznie wrzucacie do mikrofalówki na 2 minutki, macie gotowy produkt węglowodanowy już do spożycia. Więc mega opcja jak dla mnie. <clears throat> Wafelki ryżowe, tutaj zwykłe, takie standardowe. Tutaj z kolei smakowe z Fitosa. Właśnie na pewno je w Polsce znajdziecie. Jest jeszcze druga opcja, już tutaj nie wyciągałem z szafki, ale jest jeszcze druga papryka chili, coś takiego. Też to jest naprawdę bardzo dobra. Mówię, takie wafle to tylko i wyłącznie jako dodatek u mnie, aczkolwiek fajne uzupełnienie węglowodanów na pewno. No i tak jak widzicie, wszystko opiera się tutaj na ryżu do tej pory. Aha, dobra, zanim przejdę do płatków owsianych. Cream of rice. Tutaj mogę polecić właśnie z Applied Nutrition. Możecie odezwać się do Mateusza, dam Wam link w opisie do jego sklepu bądź kontakt. Oczywiście do osób na terenie UK głównie, aczkolwiek nie tylko. Bardzo dobre ceny, bardzo dobry smak. Przede wszystkim, co najważniejsze, to nie robi się z nim, nie robi się z tego taka jakby mączna konsystencja. No naprawdę jest smaczny, po prostu jest smaczny. Tutaj akurat mój ulubiony, a nie, to jest Apple Crumble, czyli szarlotka powiedzmy. Natomiast mój ulubiony to jest Toffee Biscuit. Akurat już zjadłem, więc muszę domówić. No ale w niedzielę będę się widział z Mateuszem, bo jak Wam wcześniej mówiłem, to lecimy na trening do Liverpoolu, do Natana, na siłownię, więc tam akurat odbiorę paczki. Na pewno nagram z tego dnia, jak to tam właśnie wyglądało pod kątem treningu właśnie. Ok, nie zmieniając tematu, przechodzimy dalej. No tutaj płatki owsiane.
Myślę, że też nie ma co się rozwodzić. Tutaj akurat Daria mi to kupiła w takiej dużej paczce 1,5 kg. Ja sobie często robię tak, że te płatki ryżowe sobie mieszam w misce z płatkami owsianymi i fajna konsystencja wychodzi, smaczniejsze jest to wtedy dla mnie. W ogóle odkryłem to dopiero niedawno, bo kiedyś miałem mega problem po płatkach owsianych, natomiast teraz bardzo dobrze je trawię, więc powiedzmy, jak mam 100 gramów płatków na posiłek, to daję sobie proporcję powiedzmy 70 ryżowych, 30 owsianych, gdzie tych owsianych jest wtedy faktycznie bardzo mało i konsystencja jest naprawdę dla mnie taka korzystniejsza. No bardziej mi to smakuje po prostu. <clears throat> No i ostatni produkt, tościki. Jeden taki tost, 10 gram węgli, łatwo dobić węglowodany. Można tutaj, no ja teraz nie używam, bo tych węgli tam mam około 500, więc to jest dla mnie mało jeszcze. Tym bardziej że chodzę cały czas głodny, więc jeżeli ja chodzę głodny, to nie będę, powiedzmy, jadł tostu z dżemem, ale chciałem powiedzieć, że można zjeść, powiedzmy, tosta z dżemem. Ja te tosty sobie robię właśnie najczęściej z kurczakiem, zapiekam je sobie, do tego dodaję jakieś warzywka, paprykę powiedzmy, szczypiorek i tak dalej. I gdzieś tam właśnie w posiłkach okołotreningowych zazwyczaj, gdzie tych węglowodanów jest więcej, robię sobie taki dodatek, że powiedzmy robię sobie te płatki ryżowe z odżywką białkową na słodko, no i gdzieś przemycę tosta czy dwa z kurczakiem oddzielnie i sobie to w ten sposób przygotuję. Ok, źródła tłuszczów, oleje, olej lniany, przepraszam, olej z awokado, nie widać, olej z awokado i tutaj standardowo oliwa, tu jakaś akurat smakowa z czosnkiem. I tutaj jeszcze akurat ja nie mam w tym momencie, ale zdecydowanie warto sobie zainwestować również w olej lniany. Wiecie, generalnie kwasy omega-3 jest bardzo ciężko dostarczyć z diety, więc posiłkowanie się zdrowymi. No nie można dzielić produktów na zdrowe i niezdrowe, bo nie lubię tego podziału, ale powiedzmy zdrowe tłuszcze, czyli właśnie oleje wszelkiego rodzaju, w tym właśnie olej lniany, którego tutaj nie ma, są bardzo dobrym źródłem i warto się posiłkować nim w diecie. Tylko pamiętajcie, żeby na oleju lnianym nigdy nie smażyć. On się nie nadaje do spożywania na ciepło, też nawet nie wolno polewać nim ciepłych potraw. Bardziej do sałatek czy do dań na zimno, głównie do sałatek właśnie, więc jeżeli macie tego powiedzmy takiego klasycznego kurczaka z ryżem, to nie polewajcie tego ciepłego ryżu, tylko polejcie sobie warzywa. Tutaj masło z orzechów nerkowca i masełko z migdałów.
Zdecydowanie też dużo lepsza opcja niż tańsze masło orzechowe. Nie tylko cena jest wyższa, bo i skład jest dużo lepszy, więc moim zdaniem warto zapłacić tą wyższą kwotę i unikać jednak tego masła orzechowego, a zadbać o to, żeby te spożycie tłuszczu w diecie było na odpowiednim poziomie i ze zdrowych źródeł, szczególnie dla osób, które korzystają ze środków, ponieważ jak wiecie albo nie, środki dość mocno zaburzają proporcje cholesterolu HDL do LDL, a żeby o nią zadbać, musimy dostarczać jak najwięcej kwasów omega-3. A żeby dostarczyć kwasów omega-3, no to właśnie należy spożywać produkty tego typu, a eliminować produkty, które zawierają w głównej mierze kwasy omega-6 czy omega-9. Także masło orzechowe na bok, a w zamian za to masło z migdałów, z orzechów nerkowca, może być masło z orzechów brazylijskich, jakiekolwiek, tylko nie z orzechów ziemnych. I tutaj jeszcze taki fajny miks orzechów, który też sobie często, może nie <laughs> często, bo nie ma tych tłuszczów wiele, ale dodaję sobie gdzieś tam, szczególnie do posiłku białkowo-tłuszczowego w dzień nietreningowy. I tutaj w takim opakowaniu macie właśnie miks orzechów z nerkowca, migdałów oraz orzechów włoskich. Także fajna opcja. I myślę, że też gdzieś można nawet sobie to dodać gdzieś tam do sałatek, powiedzmy. No i ostatni produkt. Najlepiej się komponuje właśnie z tościkami, które wcześniej pokazałem. Też nie jest to na pewno idealny wybór, ale gdzieś tam jeden taki plasterek czy dwa dziennie myślę, że nikomu nie zaszkodzą. Tym bardziej, że tutaj, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, wersja light. W 100 gramach macie tylko 16 gramów tłuszczów, do tego 30 gramów białka. Więc moim zdaniem mega opcja. Jeden plasterek ma 3 gramy tłuszczu. A ja sobie robię zazwyczaj tak, że taki jeden plasterek mam na dwa tosty, bo sobie po prostu go łamę na pół. A smakowo naprawdę dla mnie dawno nie jadłem zwykłego sera żółtego, tak szczerze, ale ja nie odczuwam jakiejś różnicy smakowej, żeby ten ser był gorszy, powiedzmy. Więc jako dodatek, jako urozmaicenie, na pewno nie jako podstawowe źródło tłuszczu, ale jako dodatek myślę, że śmiało. Oczywiście, oprócz tego warzywa, nie przynosiłem ich już tutaj, ale i oczywiście owoce, ale warzywa występują praktycznie w każdym posiłku. Obecnie jest to głównie fasola szparagowa, brokuł, kalafior i buraczek gotowany. Natomiast ze źródeł Owoców, pewnie widzieliście już na nagraniach, tylko i wyłącznie zazwyczaj używam takiego miksu mrożonego owoców leśnych. Tam jest tylko i wyłącznie 5 gramów węglowodanów w 100 gramach produktu, więc naprawdę malutko. A drugi, z którego też korzystam, ale nie aż tak rzadko, to jabłko. Gdzieś tam potreningowo czasami sobie wkroję właśnie do klejku ryżowego. Aha, ostatni produkt, którego <laughs> nie może zabraknąć u mnie, keczupik Kotlin. No dla mnie numer 1. Czy Roleski, czy Hellmann's, czy jakiekolwiek właśnie tutaj brytyjskie. No dla mnie są dużo jakby mniej smakowite, mniej smaczne niż ten z Kotlina. Wiecie, no też nie możecie przesadzić z jego ilością, tak? Żeby wylewać pół butelki na posiłek, bo <laughs> zdarzało się, że niektórzy naprawdę mieli taką, powiedzmy, żartowałem, że na posiłek pół butelki, ale mieli taką butelkę na 2-3 dni, no to jednak też zawiera kalorie, tak? To, że ma 60% mniej, to nie znaczy, że jest pozbawiony tych kalorii. Ale jeżeli użyjecie tego 20-30 gramów na posiłek, no to dostarczycie ekstra, powiedzmy, 2-3 gramy węglowodanów. Więc myślę, że nie ma co się spinać, chociaż w zależności od okresu, bo gdzieś tam w końcówce redukcji mimo wszystko bym eliminował. Ja też niestety musiałem, ale na szczęście już nie muszę. <laughs> Także to tyle. Myślę, że wszystkie produkty, które były istotne, myślę jeszcze, omówiłem. W zasadzie to wszystko. Wydaje mi się, że niczego nie pominąłem. Także to tyle ode mnie. Zostawcie łapkę, jak zawsze Was prosiłem, tak teraz też kolejny raz Was proszę. Subskrypcję, ewentualny komentarz, jeżeli chcecie coś dodać, jeżeli chcecie dać mi jakąś propozycję na kolejne filmy. Kolejne nagranie na pewno będzie z wyjazdu niedzielnego do Liverpoolu, więc pojawi się, myślę, gdzieś tam na przełomie przyszłego tygodnia. Także pozdrawiam Was i życzę udanego weekendu, jeżeli oglądacie to w sobotę.